No wydaje mi się, że ktoś nas tutaj odwiedzi.
Mi też się tak wydaje.
Szczerze mówiąc.
Nie możemy tu być same w takim
No ale jak tak, to kto?
No, Islanderzy nowi.
No
Świeże mięsko?
Na pewno będą tak przystojni, jak jest piękne to miejsce. Tak mi się wydaje.
Oby. Jak już to oby.
Siemano!
Siemano!
Dan, twój brat?
Nie, nie ma zębów.
Jestem i będę indywidualny. Drugiego takiego jak ja nie będzie niestety.
Siemasz.
Siemanko.
Cześć, Rafał.
Piotrek, siemanko.
Cześć.
Siema, cześć, Rafał.
Cześć Rafał.
Siema.
Cześć, Rafał.
On ma koszulę.
No nie ma ciała.
Co?
Nie ma ciała.
Panowie, witajcie.
Siema, siema.
No co wy tak siedzicie tutaj w parze? Parą jesteście?
My na dziewczyny czekamy.
A, na dziewczyny? No to przyszedłem.
Tak? Nie, to nie w moim typie, słuchaj.
Nie? Chodźcie, chodźcie, chodźcie tam do chłopaków. Mam do was informację jedną. Chodźcie.
On wygląda na jakiegoś kabareciarza. Jakiś kabaret jakby kręcił. Ja bym cię gdzieś widział już, nie? Teraz mi przypominasz Maseraka, Rafała.
Dobrze, no właśnie. No, widzisz, no.
Będziemy tańczyć.
I chyba trafiłem, nie?
Skojarzyłem od razu, bo oglądałem kiedyś edycję Tańca z Gwiazdami i kojarzyłem właśnie, że Rafał tańczył tam pierwsze z dziewczynami, a teraz jest jurorem.
Przyszedłem tu dzisiaj was nauczyć trochę tańczyć, ponieważ wieczorem dzisiaj macie zatańczyć przed dziewczynami. Macie skraść ich serca swoim e, ruchem.
Ale dziewczyny nowe czy nasze?
Lubisz nowość?
Nie, no się, jestem ciekaw.
Jarek czeka na czwartą muzę.
No dobra, słuchajcie, czy ktoś z was kiedyś w ogóle tańczył?
Myślę, że Dan najlepiej tańczy.
Ja to za dzieciaka trochę, nie? Tak dla, dla jaj po prostu tańczę na wieczorach panieńskich, na jakichś imprezach dziewczyny mi zawsze biorą. Nazywali mnie troszkę Magic Dan, także...
My z Jarkiem drewna, nie?
Ja człowieku drewno.
No ja, ja jestem przykładem tutaj największego drewna.
Coś ty, dobrze wyglądasz.
Ale nie okłamuj go.
Ja wam pokażę kilka różnych schematów, kroków, ale tak naprawdę najważniejsze jest to, co wy zaprezentujecie własną inwencję twórczą. Będziecie w synchronie tańczyć, czyli wszyscy razem jeden wspólny układ, a potem każdy z was będzie musiał zatańczyć solóweczkę.
Wydaje mi się, że mogę się tutaj wykazać, mam nadzieję, że mi się uda. Ale pomysł fajny, trochę się powygłupiamy.
Powiedzcie mi, jak myślicie, każdy tancerz do ilu powinien umieć liczyć?
Do trzech.
Do trzech to liczą tancerzy weselni.
piętnaście?
Czterech, no.
Cztery razy dwa to ile?
Osiem.
Osiem, cudownie. I teraz taniec to jest matematyka. Ramiona nasze będziemy krążyć do tyłu. Krążenia do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Świetnie. No nie, no panowie, to wam wychodzi rewelacyjnie.
Tu gdzie ten ruch mamy.
A teraz wykonujemy ruch po obwodzie koła. Hop.
To bez bioder cały czas.
Bez bioder.
To ja nie umiem.
Dawaj, dawaj, jedziesz.
A ja umiem, patrz.
Dobrze, o Jarek, dobrze.
Dobrze, dobrze.
Jedziesz, tak. Świetnie, świetnie. Teraz łapiemy się za biodra i krążenia bioder.
No to każdy umie, nie?
To umiemy.
To z siłowni, to z siłowni. Wszyscy w piątkę tańczycie jeden wspólny układ.
Okej, spoko.
Okej?
No.
Idziemy cztery kroki w prawo, cztery w lewo. I teraz ważna sytuacja jest taka. Przodek z przodu, tyłek Taka jest zasada.
z tyłu.
Rotacja w biodrach. Czyli trzecia noga macha. Bam, bam, bam.
O, mi już pomachała.
Bam, bam, bam. Z przodu, bang. O, dobrze. O, a, Dany dobrze. Jarek, dobrze. Widać, że machałeś trochę, co?
No tam się odbijają jajca, nie?
Czy, nie musi, czy ty musisz dzielić się z nami takimi informacjami?
Bioderkami ósma, nie? O.
Raz, dwa, trzy, klaps, pięć, sześć, do góry. Siłacz, czajnik, puzon.
Ulubiony mój ruch to jest właśnie tak, czajnik, puzon i
Puzon. Siłacz, czajnik, buzon. U, u.
Ręka, ręka, szalik, kogut, kogut, hop, bęc.
Siłacz, czajnik, puzon.
Pięć, sześć, siedem, ręce do góry. I kręcimy się wokół własnej osi. Go, go, go. Kręcimy się. I w drugą stronę, hop. I raz, dwa, trzy, w lewo, pięć, sześć, obrót, hop, raz, dwa, trzy, klaps, pięć, sześć, do góry, hop i hop i hop i hop i ręka, ręka, szalik, kogut, kogut, hop, bęc, siłacz, czajnik, puzon. Mam dla was kolejną niespodziankę. Zapraszam do nas bombszela nowego.
Oho.
Proszę bardzo, zapraszamy, Mateusz!
Mam na imię Mateusz, mam dwadzieścia pięć lat. Pasje: aktorstwo, modeling, koszykówka, podróże w sumie też. Chciałbym kiedyś znaleźć się w Hollywood, zagrać przede wszystkim w superfilmie, gdzie sprawdziłbym się jako amant, nie wiem, może gangster. W kobietach widzę przede wszystkim oczy. Totalnie nie przeszkadza mi to, jeśli dziewczyna jest wydziarana, ma kolczyki czy jakieś operacje plastyczne. Jeśli to ma poprawić jej pewność siebie, no to let's do it. Na Wyspę Miłości przyjechałem po to, by poznać zajebistą dziewczynę i wyjść z walizką pieniędzy.
Ale my nie chcieliśmy Mateusza.
Nie chcieliście Mateusza?
Wysoki, um, co się chwali, każda zawsze mówi wysoki brunet.
Siemanko. Mateusz.
Siema,
Mateusz.
Piotrek, siema.
Mateusz.
Siema, Rafał.
Siema, siema.
No trochę średnio. Morale spadły.
Doszedł kolejny konkurent, no i trzeba będzie walczyć, nie? O swoje.
Jakie dziewczyny szukasz?
Wiesz co, musi być otwarta, wiadomo, wierność. W sensie wierność, nie oczekujmy wszystkiego od razu, nie? No ale...
Znaczy na początku możesz się puszczać, później już nie.
<laughs> W sensie jak się poznajemy, no to wiesz, jakby jesteśmy otwarci, tak?
No dobra, no a wizualnie jaki jest twój typ kobiety?
Wizualnie, no jeśli wpadłaby tu jakaś ruda wariatka, to może nie byłbym zainteresowany.
Ruda.
Mała, duża, wysoka, gruba, chuda.
niższa, Niższa, niższa.
Aha. To weź se Emi na przykład.
To wy tutaj, panowie, jesteście bardzo otwarci, jakby.
Dla mnie to jest model wysoki, przystojny, dobrze zbudowany, fajny rysy twarzy, jakaś broda, fajny włos. Ja tak widzę modelowanie, nie? A no, on tak jedyny co ma to wzrost moim zdaniem.
A ty masz włosy zafarbowane, czy mi się wydaje?
Też tak, że jakieś od niebieskiego jakiś taki.
No, coś tak podlatuje.
Wiesz co, e, może nie powiem wam dokładnej daty, ale niedawno e, miałem koloryzację, bo ogólnie wcześniej miałem dłuższe włosy.
No widzę, że masz.
No wcześniej po prostu byłeś, byłeś ładniejszy, tak?
A wiesz, A gdzie nie pójdę, to dziewczyna mi mówi, ja chcę tego bad boya, chcę, wiesz, takiego.
A ty właśnie co taki...
A ja mówię, dobra, lecimy.
Ale co, bad boy jesteś? Bad boy jesteś taki, czy nie?
Nie, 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 no nie jestem bad boyem, jestem takim słodkim misiaczkiem bardziej dla dziewczyn, także...
To powodzenia.
To Asia, to Asia odpada, bo ona bad boy, tak?
Powiem, powiem ci tak, to w takim razie Oliwia i Daria raczej odpadają.
Emi też odpada, też lubi wariatów.
Czyli w, no w sumie każdy odpada, może wracać już, nie?
Już, już, nie dacie mi się nacieszyć. No.
No teraz, teraz jakby nie, nie ma takich pewnych jakby par, nie? No ka- każdy może czuć się zagrożony.